Miło jest zająć pierwsze miejsce w rankingu, prawda? No chyba że jest to ranking nieuczciwości. To pierwsze dumne miejsce dzierży bank PKO BP. Stąd też jeśli dostaję od klienta umowę z banku PKO BP, to wiem tak na 99%, że ta umowa jest niezgodna z prawem. O co się czepiamy i dlaczego te umowy są niezgodne z prawem? Pokażę to na przykładzie umowy pana Tadeusza i pani Katarzyny. Przyszli do banku po 51 860 zł. I tyle też dostali. Ale bank doliczył 518 zł prowizji i uwaga, prawie 22 tysiące ubezpieczenia. W związku z czym dług, jaki został im dopisany, to 74 377 zł. Zgadnijcie, od jakiej kwoty bank pobiera odsetki. Niemałe odsetki, bo 9,99%. Jeśli odpowiedzieliście, że od tej większej kwoty, to bingo, macie rację. A to jest niezgodne z prawem, a dokładnie z naszą polską ustawą z 18 grudnia 2011 roku, ustawą o kredycie konsumenckim. W tej samej ustawie jest też zapisane, co się stanie, jeżeli bank nie będzie przestrzegał tego prawa. Jeżeli zawrze umowę niezgodną z prawem, to czeka go sankcja kredytu darmowego. A to oznacza ni mniej, ni więcej, tylko tyle, że klienci oddadzą do banku dokładnie tyle, ile od niego pożyczyli, a bank nie zarobi na nich ani złotóweczki. Klienci oddadzą sam kapitał, bez żadnych odsetek. Kwota, którą odzyskają, to 75 997 zł. Chcesz sprawdzić, czy twoja umowa również zawiera błędy? Odezwij się w komentarzu.